Siemano wszystkim, z tej strony Przemek. Jak widać, jest to kolejny gameplay z gry Lucius. Odcinek 5. Ja przyznam wam się szczerze, że grałem trochę już, to znaczy grałem w tą misję, żeby wiedzieć, o co chodzi. Grałem w to, bo nie chciałem, żeby odcinek znowu był jakiś taki mega długi i żebyśmy tutaj musieli to oglądać przez jakieś pół godziny mojego motania się. Więc czy ja dobrze idę teraz? Czy się znowu zamotałem? O Jezus. Nie, chyba dobrze. Nie, chyba niedobrze. <laughs> No, chyba się zgubiłem znowu. Nie wiem, ta gra mnie po prostu zadziwia. <laughs> No, czekajcie, no to do tyłu, tak? Dobra, do tyłu i na prawo drzwi. Na lewo znaczy się, dobra. W te drzwi miałem iść. No, są schody, dobra. Wiem, co muszę zrobić,
Hey there, boy.
ale szczerze mówiąc nie udało mi się jeszcze przejść tej misji, więc będę chciał, nie wiem, no tym razem to jednak przejść, ale jeżeli mi się nie uda, to po prostu wytnę
Tina, really hungry, cooked everything at the same time. Now I know why Mary was always so flustered.
to, co było nieudane i po prostu dokleję po prostu to, co...
God rest her soul.
O, jest nasza ofiara. Dokleję to, co już mi się udało zrobić. Nie będę tam powtarzał po 5 razy.
Hey, Guapo, I don't really have time for you right now. Agnes is waiting for me.
Tak. Jesteś bardzo busy. Cały dzień siedzisz tylko i rządzisz. No i tutaj musimy coś tam... <clears throat> Tutaj jest napisane, że musimy sprawić, żeby cierpiała, bo jest bardzo wredną osobą. No to więc zrobimy to. <laughs> Zrobimy to.
Are you all right, son?
Tutaj wiem, że jest takie przejście.
Sorry, son, I really don't have time here right now.
A ojciec też jest dobry.
Do something fun tomorrow, I promise.
Sorry, sorry i odejdź stąd. Ciągle to słyszę. Później się dziwi, że dziecko ma jakieś problemy psychiczne. No ma, bo nikt go nie kocha po prostu. Widzicie, co się tu dzieje. Tata mówi, idź mi stąd, mama gdzieś łazi, nie wiadomo gdzie jest. No, jakiś gliniarz się kręci.
Are you all right, son?
A ja wiem, że to są schody na dół. Ah, fuck off. To są schody do tego gościa. Tutaj siedzi taki facet. O, jest.
Agnes told me to get rid of these bloody rats before Thanksgiving. I'd like to see her getting up off her fat arse and try it.
No i my mamy wykończyć tamtą pokojówkę, czy nie wiem, kim ona jest, więc potrzebujemy to. A to jest trutka na szczury. Tylko jak widzicie, jest tutaj czerwony wykrzyknik.
She just keeps bossing people around.
Teraz nie możemy tego wziąć.
Jovita said she has to bring her more food every 5 minutes.
W dzienniku mamy napisane, że
Surely is quite the ball of lard, that lady.
trutka na szczury. Nie możemy tego teraz wziąć, bo wiedzieliby, że to my. No jasne. Jakbym to wziął, to by gościu mnie widział. I musimy poczekać, jak wszyscy zasną. Aż wszyscy zasną. <clears throat> No więc co robimy?
Be a good boy and fetch me a bottle of 33, would you?
Aha, no tak, ten gościu chce jakieś wino, może mi przyniósł. Ale nie wiem, gdzie mam iść do tej winnicy.
Be a good boy and fetch me a bottle of 33, would you?
Nie wiem, gdzie jest ta winnica. Nie tutaj. Jest jakieś pomieszczenie. Tylko nie wiem, jak je znaleźć. Tak naprawdę. Czekajcie, tutaj się przechodzi. Było gdzieś jakieś takie pomieszczenie, gdzie trzeba było iść. A nie, tu do niego się wchodzi. Jest jakiś garaż i za tym garażem są jakieś jakaś piwnica, coś takiego. Ale szczerze nie wiem. Nie wiem, jak tam dojść w ogóle. Tu jest ten facet.
Ja ogólnie muszę iść teraz do swojego pokoju, żeby się położyć, poczekać, aż wszyscy też zasną. I wtedy mam tam wrócić do niego. Mógłbym ewentualnie spróbować znaleźć tą winnicę i dać mu te wino, bo tam moje dobre zachowanie się poprawia.
How am I going to turn this thing around?
Why do I always get scones?
No ale czy to ma jakiś większy wpływ na grę? Nie mam pojęcia, więc może nie będę... No dobra, ona tu siedzi. Nie będę próbował. Matka zaraz mi coś da do roboty pewnie, więc nie podchodzę. Co ona tu robi? Kurde, ile tu osób jest. Się tak wszystkie kręcą. Dobra. Gdzie jest ten mój cholerny pokój? Czekaj, co to jest lobby? Lobby to jest lobby, nie? To same wejście. Budynek ma w ogóle dwa skrzydła, więc ciężko jest tutaj cokolwiek znaleźć. Co to jest? <laughs> Magiczne gacie. Działa? Dawajcie. Magiczne gacie. Dalej. Jest. <laughs> Działa za każdym razem. <laughs> Tak naprawdę to nie wiem, dlaczego pełno różnych gaci leży tutaj. Stringów i innych różnych dziwnych rzeczy. Ale no co, no leżą sobie <laughs> z niewiadomego powodu. <clears throat> Musimy przejść do pokoju. <clears throat> No i tak. Mamy tu pobudkę. No i musimy uważać, żeby nas nikt nie znalazł, nie zauważył, bo inaczej nas cofną do łóżka. No i koniec, będzie game over. Tak jak już mówiłem, próbowałem przejść to wcześniej, ale nie udawało mi się. Może wydawać się to proste do zrobienia, ale no nie jest. Tutaj widzicie, mama wstała, szuka, nie wiem, usłyszała jakieś hałasy czy coś. Próbowałem wszystkie drzwi otworzyć i niestety tylko tutaj mogę się schować.
Wszystko inne pozamykane. Muszę teraz słuchać kroków. Mamuśka tutaj chodzi. Zaraz przejdzie. Dobra, otworzyła tam drzwi, bo słyszałem. Więc możemy też to zrobić. Wyjść teraz. Idziemy powoli. Dobra, może nie tak powoli, troszkę szybciej. Mama cierpi na bezsenność chyba. <laughs> Bo w środku nocy łazi. Nie wiem, co tam robi. W kuchni jest. Nie będę otwierał drzwi, ale uwierzcie mi, że jest tam w kuchni. Więc ja muszę przejść do tego gościa. <clears throat> Tam stoi taki gość. Nie wiem, czego będzie widać teraz, ale on tam gdzieś stoi. Jest tam taki frajer. I za każdym razem, jak próbuję do niego podejść, no to niestety jestem zauważony i jest game over, więc <clears throat> muszę spróbować rozwalić tą żarówkę tam, ale tak, żeby on mnie nie widział. Spróbujemy, zobaczymy, czy się da.
What the?
Dobra.
Someone there?
Hehe. Chyba się udało. Kurde, nie wejdę. Gdzie są drzwi? To nie tą mam moc. Tutaj jedynkę. Dobra, wchódź. Uff, kurwa. Grubo. O Jezu, udało się. <clears throat> Dobra, dziadka nie ma? Nie ma dziadka. Cieszę się. To jest moje. Dawaj. Ja. Dobra. Co mam teraz? Wrócić tam, tak? Wow. Shit, chyba wrócę górą. Chyba mnie nikt nie zauważy, mam nadzieję. Aha, czyli wystarczyło schować tylko ten pojemnik i się... <laughs> A tak bym szedł z tym pojemnikiem z powrotem na górę. No dobra. <clears throat> Mamy teraz... Aha, mamy tę trutkę. Teraz co? With this rat poison, I will let her know what happens if you break one of the cardinal sins, whatever. Nie wiem, co to znaczy. Sinsa, coś tam. No, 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 no. Dobra.
Ogólnie chodzi o to, żeby ją wykończyć. <clears throat> Nie, mama idzie znowu gdzieś. <clears throat> Gdzieś tam chodzi. Idź, mamo. Znowu mnie powstrzymasz, coś mi dasz do zrobienia. Idź posprzątaj pokój albo coś i znowu będę musiał się wracać. Dobra, jest. Pa, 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 pa.
Clean up, bring her food, go do everything at the same time. Now I know why Mary was always so flustered.
Dobra, wyjdź. Muszę coś zrobić. Pa. Wyciągaj to. Są tabletki, tak? Dobra. Nie. Ta, trutka. Dobra. Syp. <laughs> Dobra. No i jest filmik końcowy. <clears throat> Smacznego. <laughs> O, co ci się stało? <laughs> Dokładnie tak jak mówisz. Ability, mind control. O, kurczę. Kontrola umysłów. Ciekawe, jak to działa.
This is a clear case of poisoning, and I need to interview everyone in the house again. Who prepares the food around here now?
I think it was Jovita, but I can't imagine she would be capable of something like this.
Oh my God! Why is this happening?
It's for me to decide who is capable of what, Mr. Wagner. Would you consider vacating the house for a couple weeks until things calm down?
I teraz będzie na pokojówkę, że to ona.
We can't possibly do that, Mr. MacGuffin. This is our home. We want to set things right.
The autopsy showed that she was poisoned.
No tak.
After questioning everyone in the house, it seemed nearly all of them had some reason to dislike her.
No dobra, zaraz będzie pewnie kolejna misja, ale to zostawimy już na kolejny odcinek.
Jovita, the Latina maid, was the one who brought food to her.
Mam nadzieję, że się podobało.
But this wasn't enough to press charges.
Nie było motania tym razem.
I had no evidence of tampering.
Było to dosyć szybkie.
Christmas was just around the corner, and I got an invite from Mr.
No i w sumie to chyba o to chodzi, żeby się nie motać.
Wagner to join them for dinner.
Jakoś to sprawnie wszystko poszło.
I had my doubts about sharing a table with a possible murderer, but I had to know more.
Jeżeli się podobało, to proszę o łapki do góry. Oczywiście zapraszam na kolejny odcinek, szósty odcinek.
But before I had any chance to snoop around, something else happened.
Powinien się niedługo pojawić.
No witnesses, no evidence. Something that can happen only in some very specific circumstances.
I z tej strony to wszystko z mojej strony.
Right weather, right spot, and the right time.
Zapraszam.